Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy grę, którą mam takiego też Kylus i chciałbym wejść i jakiś gość dał mi dosłownie najlepsze brainroty znaczy nie z max levelem, tylko jakimś levelem. Gra nazywa się Escape Police from Brainrots. Nie wiem, zobaczcie, co ja tam robię i sprawdzam kategorii OG. No i jakby co, to ja nie wiem, poczekajcie chwilę. No i jakby co, to ja naprawdę nie wiem, jak to dostałem, naprawdę, bo Lotek tak mi dał, no ja już mam nie mogę je ulepszać. Tutaj jeden OG. Akurat, nie, dał OG, więc to nie wiem, uwaga. O, to jest ten. O, ten tutaj. Escape. Zabrać OG, dobra, I need this, I need this, mogę sobie diaman lepszy. O, są lucky bloki. Lucky block, lucky block. Dlaczego boss jest lepszy od OG? Dziwne bardzo. No mogę sobie kupić to. A w ogóle będzie drugi ten. Cicho bądź. Oczywiście to tak. Albo nie tak. Ej, czy wam tutaj w ogóle chodzi taka piosenka, to from people, coś tam for people? Nie wiem, no to ja używałem to klikera różnego do tego. Nie wiem. Prawda, teraz będzie OG za ten, więc chodźmy sobie tam na koniec mapy, żeby może coś tam pokradać, znaczy nie zapokradać. Ej, pistolet! Nie. Ale co jest? Co mnie uderzyło? Co mnie uderzyło raczej? Banana, banana, banana. Dobra, OG, OG.
To Illuminati. To jest najlepszy boski. To wiesz, Brainrot God. Tutaj chyba. Sprawdź. Sprawdź. Który najlepszy Brainrot God? Najlepszy Brainrot God to jest Dragon Cannelloni. Ja myślałem, że Illuminati, a Illuminati jest... Czy, aha, to chyba po prostu nie. Illuminati po prostu chyba jest najlepsze. No jest po prostu Illuminati jest chyba najlepsze. Oj, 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 oj. <laughs> Ja jestem na 60 mil na godzinę, to tak samo o, Skibidi Toilet. Bratek to wziął sobie Skibidi Toileta. Ja czekam na Audzika. Where is OG? Where is OG? Gdzie jest OG? Ej, kiedy już to będzie? Ej, bo ja nie wiem, dobra, idę na chyba.
Patrz, co ja robię.
Tak ma być koniec odcinka. Dobra, super, biegnę. No to nie słuchajcie mojego brata, bo on nie, bo on ma 5 lat. Masz trolla! Jo! Co ty tak na mnie?
Masz kiedyś tam.
No, bo dobra, jestem szybszy od tego. Iś, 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 iś. Dobra, Skibidi Toileta. I like this. Ja lubię to. Dobra, to się da tutaj prędkości. O ja z prędkości dużo straci. Na pewno nam tu dużo trzeba kupywać prędkości.
Zrobiłem.
101, 2, 3. 101, 2, 3. Pobić. Dobrze. Bartek wyszedł, a nie. Aha, już było. Oh my gosh. Dobra. Ej, la. Ej, robisz sobie indeks? Co się dostaje za indeks? 100 odrodzenia!
Czy to ja straciłem moje bajonety? Nie straciłem. Sigma Boy. Tak. Co straciłem tego? Na pewno będę na admin abusie. Tylko nie wiem kiedy. Jak się dowiem, to wam oczywiście powiem. No dlaczego mam wam nie mówić moim sigmastycznym widzom? No, jak to ja mam? No, co to? From the people, this one. Fuck it. Dobra. From the people, this from the people. People, from the people. Wiele jest tych prędkości, no. Broski.
Ej, Damian. Ej, Damian.
Czekaj chwilę.
Mama.
Gordian!
Co? Pytam się, co Damian.
Cicho.
Mama, dostać państwo dla mama.
Jeśli nie będziecie słychać, to będę musiał od nowa wszystko nagrywać. Dobra, nie, to tyle, są lepsze. O, stop. Która to jest? Ona ma killera. Sigma. Tutaj mój brat przynajmniej. Cristiano Ronaldo, mój brat. Cristiano. No ile jest tych obrotek? No to jest 10. Łapczo, łapczo! O kurde, sorry. Ja już nie mam kasy. By? Już mam kasę. Już pewnie tak. No, skip. No jeżeli teraz naprawdę coś takiego, że nie wiem, 20 kurde rebirthów, to ja się zaproszę. Czas się cieszyć.
Not kasa, not kasa, not kasa, not kasa. I'm not my money. Dragon! Wow, co ukraść coś. Da się to jakoś włączyć? Mogę w ogóle dźwięki włączyć, no ale... No ale to nie wtedy to w ogóle nie będziecie... Wtedy to w ogóle nie będziecie słyszeć, jak ja włączę dźwięki. Ała! W ogóle to mnie bardzo noga boli po WF-ie. Nie wiem, mam nadzieję, że będę mógł nagrywać i będę mógł chodzić, bo jeżeli nie będę mógł chodzić, to się popłaczę. Pomocy! O, to some people, to some people, nie, to już będzie mi chodzić po głowie, to nie dam rady. No co za kurde, zaraz się zezłoszczę. Powiem wszystkie słowo na K, czyli kurde. Oczywiście. Dobra, o co wy chcieliście, co? O co chodzi? Czyli co? Co to? Jest 10 milionów. Dziękujemy.
Illuminati.
Illuminati Rainbow, Illuminati Rainbow, Illuminati Rainbow, Illuminati, Illuminati Rainbow, Illuminati Rainbow, Illuminati Rainbow. To jest this is super good, bro. This is super mega Sigma boy. Można jakoś... No, nie, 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 I'm buy, I'm buy, I'm buy, I'm buy. Teraz mnie stuknęło.
Illuminati.
Illuminati, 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 Illuminati.
Illuminati.
Mamy Illuminati, dobra, let's go. To jest lepsze niż OG. Uwaga, auto kilka, 2, 3, 4. Czekaj, tak mało on daje. A nie, to dobra. This is super, mega sigma. Jakby dać Rainbow tego OG-ka. No to jaki jest tutaj topka? Topka, topka, topka. Od razu... Czyli od razu to jest kurde... Nieskończoność. A ja może być od razu być w topce. 21. Ej! Chyba raczej nie tak dużo.
No bo oczywiście pierwszy, oczywiście zawsze musi być koniec, no przyjdzie jakiś youtuber. No ja nie wytrzymam w to, no kurde. A no tutaj nawet nie wiem, co mam tutaj nie wiem powiedzieć, no bo to jest niesamowite. Naprawdę. No to 21 rebirthów, OG, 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 OG zaraz, OG, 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 OG zaraz. To sobie tutaj poczekajmy, ile kosztuje na kolejnego rebirtha. Dobra, robimy kolejnego rebirtha, proszę bardzo. On jest tutaj, ale tutaj robię lepszy działkę, robię lepszy działkę. A tylko nie mam kasy, no tylko że ja mam biedny. O, to jest taki dobry, super quick no. Dobra, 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 dobra. Sorki. Okej, nie mam za mało gotówki. 1 bilion. No, to naprawdę bardzo cicho. Naprawdę? Sorry, bo kurde, mój brat naprawdę, no, cały czas się odzywa, no. On, no to on ma po prostu taki głos, nie? Zaraz OG, zaraz OG, ja nie mam, moca, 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 moca. Divine Arena! OG Brainrot mamy Divine Arena, no chyba sobie żartujesz. Jest jakiś musi być dobry. Ten czy ma Divine czy... Tak, no bo tu jest. No to musi być jakiś dobry Divine, no nie? Ja tam przelecę, a tam nagle będzie kurde. A jak to będzie nie? Rainbow. Rainbow coś? No! Girls and people i no nie. Nie bijam. Jedź szybciej. No nie no, szybciej. No nie, no nie. Nie ma OG. No nie ma OG. Jest taki drugi. Nie jest OG. Pan Burrito.
Durometo Verdolino.
Pan Burrito. To jest jakiś pan Burrito. Jaki on jest? Jaki on jest? Indeks, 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 indeks. To jest Dorumela. To jest najlepszy OG! To jest najlepszy OG! To jest najlepszy OG! To jest, słuchajcie, to jest...
Durometo Verdolino.
Duru, to jest najlepszy OG, to jest najlepszy OG. O kurde, to jest najlepszy OG. To jest najlepszy OG, mi na Steamu się trafił. O nie, ja nie uwierzę. Ja nie uwierzę. Ja nie uwierzę w to. Ja w to nie uwierzę.
Durametto Verdolini.
To jest najlepszy OG. Najlepszy OG, najlepszy OG, bratku. Tylko żeby nie da się ukraść. Żeby nie tylko znaleźć. O Jezu, da się, ile? To czekaj, ja takiego dragona za ile? Przecież to jest naprawdę bardzo dużo. A OG, bratek ma jakiegoś OG? Tutaj bratek nie ma OG. Znaczy bratek ma Celestiala. Więc można testować na Celestialu. O, taki ten Pepe. 11, to będzie kolejna OG. Naprawdę bardzo baza w takich OG naprawdę będzie tania chyba. Prawda. Chyba. Ten. Prawda, no bo takiego OG-ka, no to wiesz. Tylko że on jest Rainbow, nie? No i on na przykład nie będzie dawać tyle, ile on, czyli ten Illuminati. Na przykład tego Dragona ja bym chyba sprzedał. Tego też. Tego też. I tego Illuminati bym na przykład sprzedał. No, na razie to takie tutaj. Na razie to na przemeblowanie. Dobra, chodźmy ogarnąć do Rebirthy. O, właśnie Rebirthy. Ile trzeba do kolejnego Rebirtha? Jeżeli się uda, to mam być w topce. Czyli 21 Rebirthów. No to nie jest dużo, bo na samym starcie robimy, w Tsunami for Brainrot robimy 50, znaczy 20 Rebirthów. Więc to na pewno nie może być tak dużo. Wiecie, to jest w sumie jednak może to być bardzo dużo i na przykład wyjdę i nie dam rady i się popłaczę i w ogóle będę kurde. Boję się. Boję się. Blatki. Ale jeżeli będę w arenie, to nagram. Bo jeżeli nie nagram, nie będziecie mieli dowodów. Znaczy no, że będziecie mieli dowodów, to dołączę do tej gry. No ale ja po prostu nie jestem strasznie związana, bo nie chcę, żebyście słuchali tej miu, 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 się boję, że to zaraz do mnie, kurde, przyleci policja. O, Illuminati, kurde, ja takiego mam, ale to oni pewnie myślą, że kupiłem, a nie kupiłem bratku. Spokojnie, proszę, nie bij, nie bij, nie bij, nie wydałem żadnych robuxów, proszę.
OG za... Zapewne będziemy sobie farmić poza nagrywkami, więc na przykład jeżeli jak ja nagle zmienię się, znaczy jak nagle to nie będę mieć całej bazy w Rainbow najlepszych OG, to wiecie dlaczego. Ale nie będę na przykład przedstawiał tego, bo to jest na przykład, że ktoś mnie nie wyjdzie, coś, no to niestety to deklaruję. Jeżeli mnie ktoś zna, to bo po prostu, kurde, to jeżeli po prostu, nie wiem, rozkojarzę, nie? Weźcie napiszcie, no. Co to jest? Co to jest? Buty. Aha, to jest buty są jakieś. Co to kurde? To są najlepsze buty, tak? A nie, to są najlepsze buty. To są. O. 280 rebirthów. No, wiesz co, Sobek, no ja bym jakby, wiesz, to bym już dosłownie bym w topce najlepszy. Ale dużo! O, jak ja szybko zawalam tam. Dobra. Sorry, to się słuchacie bez to bo... Ale wszystkie to są buty, to jest ekskluzywka normalnie. Że... No i właśnie i to, tylko co tutaj bratek narobił? Co tutaj bratek narobił, ale nie ma żadnego rainbowa. No to jest Majanka! Ej, i Pepe. Majanka. Ej, to są wspomnienia z dawnych dobrych lat. Co to za Dobra, ubieram się. Tak. O, dobra. Kiedy będzie OG? Kiedy będzie OG za 3 minuty. Więc teraz musimy porobić trochę rebirthów. Oczywiście. <clears throat> Gry. Tylko będzie mnie to strasznie dużo kosztowało. Dobra, nie mówię już nic. Mam kurde tak dużo tylko iluminatego, że ja nie wytrzymię z tym naprawdę. To są takie... Zabiłem takich dobrych widzów, że oni mnie... Czekaj, co? Dobra, tutaj mam to naprawdę dużo gadam na nagrywkach.
Babcia będzie to ja lubię cię oglądać.
Zwykle tak nie jestem w sumie. Zwykle tak w sumie nie jestem. Dobra. Zaraz będzie OG, więc poczekajmy sobie tutaj.
Wiedziałam.
No bo... OG... Ała. Moje nogi.
Lalka.
I to jest na update'cie tutaj. Naprawdę to jest fajna gra, możecie sobie fajnie pograć, tylko musicie włączyć, że musicie, ja będę coś takiego, że taka arena, że fajnie można to zagrywać, znaczy, że będą sobie doda taki dźwięk, że tego nie i że nie ma czegoś takiego o tego, że masz na nową arenę. To jest straszne słowo, ze 100 robuxów. Nie wiem czy... O, jak leżycie, to Tortugini.
Tortugini Dragon Frutini.
Dragon Frutini. Robisz tutaj indeks, robisz indeks. No co, to jest 500 brainrotów.
Tortugini Dragon Frutini.
To ja nie wiem, co robić, chyba raczej nie będę robić.
Octopus Professino. Tortugini Dragon Frutini.
No co jest? Dobra, to zniszczę, to zniszczę, ale w sumie jeszcze będę. Ło, ile bilionów tego ulepszam. Tego ulepszam, tego podniesiuję. Podniosę, nie wiem, jak się to mówi. I daję na trzecie piętro. Wow, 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 wow. Ciekawe, jak wygląda baza Kailusa. Jego tutaj. No to 50 sekund, dobra. Czekamy, czekamy. Na tutaj Skibidi Toileta. No nie na Skibidi, nie. Na przykład na najlepszego OG i Rainbow, najlepszego OG, no to było bardzo dobre oczywiście. Ej, ciekawe, która jest teraz godzina. 10, 30, dobra, 20 sekund. Uwaga, będzie odliczanie i będzie bardzo, bardzo śmieszne odliczanie będzie. Będzie śmieszne, uwaga. 10, 10, 8, 7, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Ty komu na dobra, jakie to? Jaki? Pewnie jakiś najgorszy, co? Common, o tutaj! Komuś dam. Dam i komuś.
Camerino Stancino.
Komuś dam. Okej, ej, chcesz odzika?
Camerino Stancino.
Bardzo. Bye.
Nie, goodbye. Czekaj, bo to są moje. To są moje. No ja daję tego też, daję na pierwsze piętro. Tylko żeby... Nie, nikt mi nie ukradł. Bo naprawdę, jeżeli ktoś mu ukradnie, to już nie gram w tą grę. No to w sumie to zaraz możemy kończyć chyba, nie? Dobra, dam te brainroty na górę. I jakby co to już kończę i kończę. A kończę i jeszcze tam będę sobie grał. Dobra, więc ja w tym czasie, kiedy oczywiście daję te brainroty, zasubskrybujcie, dajcie lajka, napiszcie komentarz i jeżeli jesteście na telefonie, to podbijcie ten film, żeby trafił do innych wspaniałych ludzi, żeby mogli sobie zagrać tą grę. Ja już nic nie mówię. Do widzenia. Nara.